Czy piąta edycja będzie na Zanzibarze?
Zasadę mamy taką, że mniej więcej co dwie edycje zmieniamy miejsce. Nie mogę teraz jeszcze mówić o szczegółach, natomiast no na bank widzów zaskoczymy, ponieważ chodzą nam po głowach bardzo szalone pomysły i na pewno zrobimy to w bardzo egzotycznym miejscu i gdzieś bardzo, bardzo daleko.
W czym będzie ten, ta nowa edycja inna od tych, które już widzieliśmy?
No, na pewno zmieni się, zmieni się miejsce, na pewno zmieni się skład uczestników, na pewno też wymyślimy dla nich jakieś nowe, nowe ciekawe zadania, nowe randki. No, to wszystko jest jeszcze w trakcie przygotowań, w związku z tym no, ja w tej chwili piszę patykiem po wodzie. Natomiast na pewno będzie to, będzie to inna edycja, którą wszyscy zapamiętają.
Co dwa lata zmieniacie miejsce, a czy jest taki plan, żeby też zmienić na przykład prowadzącą, Klaudię?
Nie, no to, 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 to byłby potworny plan. To, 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 to równie dobrze mógłbyś zapytać, czy jest taki plan, żeby mnie zmienić. No mam nadzieję, że nie, więc, więc tak samo nie, nie ma planów na zmiany prowadzącej.
Oczywiście zachęcam was, żebyście zostawili suba i łapkę w górę. No i oczywiście wpadajcie na Instagrama Przeambitni.